Cześć, dzisiaj nauczymy się wyznaczać zbiór wartości funkcji, nie szkicując wykresu. Co potrzebujemy wiedzieć? Słuchajcie, musimy wiedzieć jedną rzecz. Kiedy ramiona paraboli są zwrócone do góry? Wtedy, kiedy a jest większe od zera, czyli w podpunkcie a, nasze a to jest to, co stoi przed x kwadrat, czyli 1 druga. Możemy sobie zapisać, że jest większe od zera, czyli ramiona paraboli mamy zwrócone w górę. Jeżeli chodzi o podpunkt b, a jest ujemne i ramiona paraboli będą w dół. To jest taki, to nie jest szkic, to nie jest wykres, tylko to jest dla nas taka informacja, żeby sobie coś dobrze wyobrazić. I teraz uwaga, jeżeli zbiór wartości są to y, to zobaczmy, że tutaj nasz y to jest właśnie ten punkt, który jest bardzo charakterystyczny dla funkcji wykładniczej, dla funkcji kwadratowej, przepraszam, bo ma wierzchołek, tak? I wierzchołek ma współrzędną P i Q. I my właśnie będziemy potrzebowali wyznaczyć Q i to jest ta nasza wartość minimalna, najmniejsza. I lecimy do góry, widać to w ramionach paraboli, czyli zbiorem wartości w takiej sytuacji, zbiorem wartości funkcji jest przedział właśnie od Q do plus nieskończoności i tutaj w pierwszym zadaniu sobie całość zrobimy. A może B też zrobimy całość razem, tylko zapiszemy sobie od minus nieskończoności do Q i nawias domknięty. Dobra, no i teraz wyznaczmy sobie, jak możemy policzyć Q. Albo liczymy P i podstawiamy pod x, czyli tak jakby pierwszą współrzędną wierzchołka, albo liczymy Q z wzoru minus delta przez 4a. Jeżeli da się łatwiej, to wybieramy zawsze tą łatwiejszą opcję. Ja zaproponuję tutaj właśnie minus b przez 2a. Liczymy p, którego teoretycznie nie potrzebujemy, ale praktycznie przyda się nam, bo policzymy właśnie to podstawiając. I liczymy f od 10, 1 druga razy 100 minus 100 plus 50. I tutaj wychodzi nam 0, a to oznacza, że był tam ukryty wzór skróconego mnożenia, jakbyśmy sobie wyciągli tą jedną drugą, ale nic się nie dzieje, jeżeli my tego nie zauważamy, to nie jest takie istotne, można to zawsze robić na wzorach. Więc jeżeli mamy policzone już Q, no to mamy już całe zadanie policzone. Pamiętamy, że zbiór wartości miał być od Q, czyli zatem od 0 do plus nieskończoności. Super, podpunkt A właśnie tak wygląda. A jeżeli chodzi o ten podpunkt B, tak samo musimy policzyć Q. Dlaczego chcę z Wami jeszcze to przerobić? Bo tak patrząc na to, co mamy, wiele z Was zapomina, że jeżeli nie mamy współczynnika x, nie ma x, czyli b, jakby współczynnik nasz, musiał wynieść 0. On tak naprawdę jest, tylko jest zerem. Więc w takim wypadku, jak będziemy liczyć sobie p, no to to jest minus b, więc minus 0 przez 2a. Tutaj już nam tak naprawdę to jest nieistotne, bo dla nas to będzie po prostu 0. Więc f od 0 sobie liczymy i to będzie nasze q, czyli to, co potrzebujemy do zbioru wartości. Mam nadzieję, że już każdy będzie tutaj wiedział, o co chodzi. Minus 8 razy 0 do kwadratu.
Plus 7, no i wynik to będzie 7, czyli zapiszmy jeszcze ten zbiór wartości funkcji, minus nieskończoność do q, czyli mamy dwie możliwości. Jak a będzie większe od zera, czyli tutaj tą pierwsza sytuacja, która jest, to wtedy zapisujemy zbiór wartości od q do plus nieskończoności. A jeżeli będziemy mieć tą drugą sytuację, musiałam zaczekać, żeby było widać, coś nam przerwało, to ramiona paraboli są w dół i zbiorem wartości będzie od minus nieskończoności do q domknięty. Przedział jest domknięty oczywiście, dlaczego? Bo q to jest punkt, który należy do naszego wykresu, więc bierzemy go pod uwagę. To tyle. Myślę, że już wyznaczenie zbioru wartości funkcji nie będzie stanowiło problemu, także brawo, łapka w górę i lecimy dalej.